Witam Was ciepło w dzisiaj kolejny filmik z cyklu Polskie marki, które warto znać. I jego bohaterem będzie firma Lasocki, która produkuje buty i produkuje też torebki. Firma ta powstała w latach 90. Ubiegłego wieku, a ja zetknęłam się z nią po raz pierwszy chyba, jak sobie tak dobrze wyliczyłam, w 2003 albo 2004 roku i wtedy miałam pierwsze buty z tej firmy. I od tego czasu mogę śmiało powiedzieć, że ponad 90% butów w mojej szafie przez te wszystkie 16, powiedzmy, lat stanowiły właśnie buty firmy Lasocki. Dlaczego? Dlaczego je wybrałam i dlaczego tak bardzo je lubię? No powiem tak, ja mam taką rodzinnie uwarunkowaną skłonność do haluksów. No i tak naprawdę już jako dwudziestokilkulatka te haluksy miałam, znaczy pojawiły mi się one. Ja próbowałam z nimi na początku różny sposób walczyć. Takie osoby, które znają, to być może wiedzą, o co chodzi, takie wiecie, rozsuwające tutaj szyny, które rozsuwają jakby tutaj pierwszy palec od drugiego, powodują, że jest większa odległość i tych haluks tutaj się nie tworzy. Różnego rodzaju maści, no tam jeszcze inne były próby zabiegów, żeby od samego początku sobie z tym radzić, ale to nie bardzo przynosiło rezultaty. No i wyczytałam po prostu gdzieś tam w jakiejś gazecie, bo to wtedy tak z internetem troszkę gorzej jeszcze było, że najważniejsze przy haluksach to wygodne obuwie. No i metodą prób i błędów trafiłam właśnie na markę Lasocki i teraz po tych 16 latach mogę Wam tutaj prosto w oczy powiedzieć, że stan moich stóp się nie pogorszył absolutnie, czyli tak jak było, jest, a nawet jest trochę jeszcze lepiej, także udało mi się w takim tym pierwszym etapie jeszcze to zatrzymać. Ja również sięgam po buty, które nie powodują na przykład powstawania modzeli, bo też myślę, że mam taką troszkę większą skłonność niż takie przeciętne osoby do tworzenia modzeli na stopie tutaj od spodu. No i też ważne są, żeby to były buty dobrze wyprofilowane, takie, w których też jest taka dobra amortyzacja, ponieważ na przykład kiedy buty mamy na zbyt płaskim obcasie albo te podeszwy są zbyt sztywne, to może dojść do przenoszenia drgań od stóp wzdłuż kręgosłupa aż do kręgosłupa szyjnego, a z kręgosłupem lędźwiowym i szyjnym mam też problemy, także widzicie, że dobre buty są dla mnie podstawą. Ja uważam, że dobre buty przynoszą komfort człowiekowi, ułatwiają mu aktywność, no bo jak mamy wygodne buty, to chętnie chodzimy. Ja bardzo lubię chodzić i bardzo dużo chodzę i wykorzystuję każdą okazję, żeby chodzić.
Ale też myślę, że dobre buty odmładzają. I nie chodzi mi tutaj w tym momencie o to, że jakieś bardziej awangardowe, nowoczesne modele, wzory i tak dalej, ale właśnie wygodne buty odmładzają, ponieważ kiedy mamy na nogach wygodne buty, nasz chód jest bardziej sprężysty, my chodzimy bardziej energicznie, my wyglądamy, przynajmniej z daleka, <laughs> na osoby młodsze. W mojej kolekcji w tej chwili jest kilka par takich w użytkowaniu, w noszeniu obuwia. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że ja mam niewiele butów i to już kiedyś gdzieś tam Wam przy okazji wspominałam w różnych filmikach. Rzeczywiście u mnie jest tak, że kupuję takie buty, które będą wygodne, które mi się świetnie sprawdzają i chyba nie szukam wielu takich zamienników. Ja jestem zawsze zwolenniczką poglądu, że lepiej mieć jedną rzecz, a dobrą, a porządną, niż 10 rzeczy byle jakich, a na 10 par butów na przykład na jeden sezon to mnie tak już nie bardzo stać. Porządnych, porządnych butów. W tej chwili pierwsze buty, które noszę od kilku lat, to są te właśnie muszkieterki. Kupiłam je kilka lat temu, kiedy był taki boom na buty zakrywające kolano, takie właśnie długie muszkieterki. Bardzo spodobało mi się w nich to, że są one na płaskim obcasie, a większość tego typu butów była na wysokim obcasie. Nosi mi się je świetnie, bardzo ładnie przylegają one do łydki, bardzo ładnie kształtują łydkę, a są niesamowicie wygodne. Chodzi mi się w nich naprawdę jak w kapciach, zresztą w każdej z tych par, które Wam za chwileczkę pokażę. Dwóch jeszcze nie, bo nie wiem, bo dopiero kupiłam, więc trudno powiedzieć, ale zapowiadają się dobrze. Tak naprawdę przez te kilka lat, nie wiem, 3, 4 mniej więcej, jedyną rzeczą, którą robiłam, to co jakiś czas zanosiłam do szewca, żeby tutaj wymienić fleki, dlatego że ja niestety z powodu tutaj problemu z kręgosłupem troszkę te fleki niszczę, zwłaszcza na jednej nodze. I to była moja jedyna interwencja, jeżeli chodzi o te buty. Nic się z nimi nie działo, nic się przez ten czas tutaj nie wydarzyło złego, nic nie musiałam naprawiać, kleić. Skórka jest podatna na różnego rodzaju zadzieranie na przykład. Nie mam tutaj żadnych śladów takiego jakiegoś intensywnego użytkowania. Normalne ślady użytkowania, które są po kilku latach. Drugie buty, buty tegoroczny przebój mojej zimy, właściwie jesieni i zimy, bo kupiłam je już jesienią i nosiłam je już jesienią, to są te właśnie ciężkie buty. Bardzo spodobało mi się ten tutaj element mody na sezon jesień-zima 2019-2020. Takie ciężkie buty są modne. Takie ciężkie buty faszynistki nosiły już latem. Ja latem to tak niekoniecznie za takimi butami przepadam, ale jesienią zaczęłam. I cóż mogę powiedzieć? Bardzo wygodne, świetne, bardzo dobrze noszące się buty.
Podobało mi się w nich też to, że można je ładnie dopasować do szerokości swojej stopy, no bo mają tu po prostu sznurowadła. Ja mam stopę dość wąską i mam też dość wąską w kostkach, także mogę sobie tutaj bez żadnego problemu dopasować, dostosować. Zakładają się też świetnie, dlatego że mają zameczek, także nie trzeba tego rozsznurowywać, zasznurowywać, wystarczy po prostu pociągnąć zamek w górę albo też na dół. Kolejne buty, które są ze mną, nie wiem od kiedy, może z 6 lat, może nawet jeszcze więcej, to są takie czółenka na dość niskim i bardzo stabilnym obcasie. Czółenka te są z firmy, są z linii Lasockiego Comfort. One mają taką wyściółkę mięciutką znaczy w środku. Także kiedy w nich chodzimy, to czujemy się tak, jakbyśmy chodzili po jakimś takim puszystym, miękkim dywanie. Oczywiście po jakimś czasie, roku, troszkę więcej niż roku, użytkowania ta wyściółka robi się troszeczkę cieńsza. Natomiast do tej pory nosi się mi je bardzo dobrze. To są dla mnie buty takie, które noszę wtedy, kiedy potrzebuję wyglądać troszkę bardziej elegancko, ale też jestem w takiej sytuacji, kiedy potrzebuję na przykład sporo chodzić, przemieszczać się, tak? To są buty, które do tego się naprawdę nadają bardzo dobrze, nadają się świetnie. Nie miałam z nimi żadnych problemów, jakoś tak specjalnie nie dbam o buty, nie uważam na nie na przykład, żeby nie zedrzeć tutaj skórki na obcasie. Nic się tutaj złego z nimi nie stało, nie naprawiałam jej do tej pory w żaden sposób. Mogę je naprawdę bardzo polecić. I kolejne buty to są baleriny. Ja baleriny bardzo lubię, uwielbiam tak naprawdę i to jest chyba taka podstawowy rodzaj butów, które są w mojej szafie od wiosny do jesieni. Natomiast nie mogę nosić balerin na całkiem płaskim obcasie, no właśnie z powodu tego, że amortyzacja tutaj jest jakby za słaba i kręgosłup mój tego nie lubi. Te baleriny są na takiej leciuteńkiej koturnie i rzeczywiście to daje to, że znaczy to pozwala na noszenie ich bez bólu żadnej części ciała. Są bardzo wygodne, też chyba mają około 4-5 lat. Tak naprawdę długo, długo je noszę, nie robiłam z nimi niczego, no oprócz takiej normalnej pielęgnacji codziennej. Podoba mi się też to, że są one zakończone tak tutaj delikatnie w szpic. I buty, które w tym roku zagościły w mojej szafie, jeszcze nie noszone. To są balerynki, które mają też taką w środku mięciuteńką wyściółkę. Kiedy je się zakłada, ma się wrażenie właśnie chodzenia po takim puszystym, mięciutkim dywanie, nie wiem, po jakiejś gąbkowej podłodze, czy jeszcze po czymś bardzo miękkim i przyjemnym. Podoba mi się w nich to, że mają one taką lekko asymetryczną tutaj formę, taki asymetryczny detal z przodu stopy. No są takie troszeczkę inne. No i mają one też takie otworki tutaj na całej powierzchni, co myślę, że będzie też wspomagało po prostu wentylację stopy. Ja mam je zamiar nosić latem na gołą stopę, czy nigdy nie miałam problemów jakichś, jeżeli chodzi o noszenie na gołą stopę butów skórzanych, w tutaj odróżnieniu od butów nieskórzanych, noga się nie poci, przynajmniej moje stopy się nigdy nie pocą, więc tutaj nie było to żadnego problemu. No i podobał mi się też kolor. Czerwień jest kolorem, który będzie pojawiał się, już się pojawia w różnych kolekcjach na wiosnę, lato 2020. To będzie kolor modny, zwłaszcza jeżeli chodzi o dodatki. Także myślę, że będę wykorzystywała je bardzo, bardzo dużo. No i też kolejne buty, które w tym roku pozwoliłam sobie na ich zakup, też z przeznaczeniem na wiosnę i na lato. To są takie, no właśnie nie wiem, baleriny, espadryle, takie trochę dwa w jednym, tak? W kolorze ciemnogranatowym. One troszeczkę mi, myślę, zastąpią takie moje buty mokasyny od Tommy'ego Hilfigera, które kupiłam sobie w tamtym roku, nie, 2 lata temu w Stanach i które bardzo dobrze mi się nosiły, ale po prostu przetarły mi się przody i już teraz nie nadają się do chodzenia. Te butki są bardzo wygodne, bardzo miękkie, przyjemnie je się nosi. Też podoba mi się ich forma, to znaczy, że one nie są tak całkiem okrągło zakończone, ale te jej noski są takie troszeczkę bardziej wydłużone. Kochani, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Tradycyjnie proszę o kciuka w górę, żebym wiedziała, że tę serię też mogę kontynuować. Wszystkie produkty, które Wam polecam, to są wypróbowane na mnie, takie, które mogę z czystym sumieniem i ze 100% przekonaniem polecić. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia!